Niedziela 26 stycznia to dzień pełen lekkości, inspiracji i wyjątkowych wglądów. Idealny, by otworzyć się na coś nowego. Posłuchaj dlaczego. Wenus w sekstylu z Uranem wniesie powiew świeżości, ekscytację. Idealny czas, by spojrzeć na relacje, piękno, wartości z nowej perspektywy. Ten aspekt dodaje lekkości i otwartości na nietypowe pomysły. Może to być świetny moment na wprowadzenie czegoś nowego zarówno w uczuciach, jak i w życiu codziennym. Merkury będzie w sekstylu z Neptunem, a to daje wyjątkową przestrzeń na kreatywność, duchowe inspiracje i intuicyjne rozmowy. Niedziela zatem sprzyja refleksji, medytacji i twórczym działaniom. Rano Księżyc utworzy kwadraturę z Neptunem, co jeszcze bardziej podniesie, podbije tę magiczną aurę, ale może przynieść również lekki chaos emocjonalny. Po południu Księżyc już przejdzie do znaku Koziorożca, więc energia się ustabilizuje, będzie większa chęć do skupienia się na konkretach. Wykorzystaj tę niezwykłą niedzielę na inspiracje i nowe pomysły. A jeśli chcesz wiedzieć, co przyniosą kolejne dni, koniecznie zaobserwuj mój profil.